Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz się nazywał Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie. Lama Południa zwrócił się z gorącą prośbą do wielkiego Lamy Północy, aby wysłał jednego mnicha, mądrego i świętego, który wprowadziłby nowicjuszy w życie duchowe. Ku ogólnemu zaskoczeniu wielki lama wysłał pięciu mnichów zamiast jednego. A tym, którzy pytali go o powody, odpowiadał tajemniczo: Będziemy mieli szczęście, jeśli choć jeden z tych pięciu dotrze do lamy. Grupa szła już kilka dni, kiedy przybiegł do nich posłaniec i rzekł im: Kapłan z naszej wioski umarł. Potrzebujemy kogoś, kto zajmie jego miejsce. Wieś wyglądała na komfortową, a i pensja kapłana była dość atrakcyjna. W jednym z mnichów natychmiast zapłonęła troska duszpasterska o tych ludzi i powiedział: Nie byłbym prawdziwym buddystą, gdybym nie został, by tym ludziom służyć. I został.
Kilka dni później zdarzyło im się znaleźć w pałacu króla, któremu bardzo spodobał się jeden z mnichów. Zostań z nami, powiedział król. Ożenisz się z moją córką, a jak umrę, zastąpisz mnie na tronie. Mnicha pociągała i księżniczka, i blask korony, więc powiedział: czy może być lepszy sposób, by wpłynąć na poddanych tego królestwa i skłaniać ich do dobra, niż zostać ich królem? Nie byłbym dobrym buddystą, gdybym nie, nie skorzystał z okazji służenia sprawie naszej świętej religii. Tak więc został i ten. Reszta grupy szła dalej, aż pewnego wieczora w górzystych stronach dotarli do samotnej chatki zamieszkałej przez piękną dziewczynę, która udzieliła im gościny, dziękując Bogu, że przysłał jej tych mnichów. Jej rodzice zostali zabici przez bandytów i dziewczyna była sama, przelękniona. Następnego ranka, gdy mieli wyruszyć, jeden z mnichów rzekł: ja zostaję z tą dziewczyną. Nie byłbym prawdziwym buddystą, gdybym nie okazał współczucia. Tak odszedł trzeci. Dwaj pozostali doszli wreszcie do pewnej wioski buddyjskiej, gdzie zauważyli z przerażeniem, że wszyscy mieszkańcy wsi opuścili swoją religię i dali się przekonać pewnemu hinduskiemu guru. Jeden z dwóch mnichów powiedział: jest moim obowiązkiem względem tych biednych ludzi i względem Pana, Buddy, zostać tutaj i przyprowadzić ich do prawdziwej religii. Ten był ostatni, który odszedł. Wreszcie piąty mnich przybył do Lamy Południa. Wielki Lama Północy miał rację. Przed laty zacząłem szukać Boga, dodaje ojciec de Mello. Raz i drugi oddalałem się od drogi i to z najlepszych powodów, by reformować liturgię, by zmieniać struktury Kościoła, by odnowić moje studia biblijne i nauczyć się odpowiedniej teologii. Niestety łatwiej mi przychodzi zaangażować się w jaką bądź działalność religijną, niż kontynuować wiernie poszukiwanie Boga.
Czego szukacie? Zapytał Jezus dwóch uczniów Jana, którzy szli za nim, którzy się nim zainteresowali. A oni potem powiedzieli swoim bliskim, swoim kumplom: znaleźliśmy Mesjasza. Życie chrześcijanina, chrześcijańskie życie jest poszukiwaniem Boga. Jeżeli ktoś mówi, że jest chrześcijaninem, bo znalazł Boga, to chyba nie do końca rozumie, o co chodzi w chrześcijaństwie. Oni powiedzieli, ci dwaj uczniowie powiedzieli swoim kolegom, znaleźliśmy Mesjasza. Ale ich poszukiwanie Boga trwało dalej. Mesjasz to był namaszczony przez Boga. To był ktoś, kto przyszedł zbawić swój lud, kto przyszedł wypełnić Bożą obietnicę. To nie był Bóg. Oni nie mówili, znaleźliśmy Boga, bo Boga tak naprawdę nigdy nie można do końca znaleźć. To znaczy, nigdy nie można poznać Go, powiedzieć, już wszystko o Nim wiem, już Go znam, znalazłem i znam. Niestety, jak przyglądam się takiemu naszemu życiu w Kościele, takiemu wewnętrznemu życiu, to znaczy tym relacjom, które są między nami, słucham na YouTubie różne wypowiedzi, ale też czytam artykuły, jakieś książki, to, to często mam takie wrażenie, że, że my jakoś stanowczo za dużo, zaczyna mi to coraz bardziej jakby uwierać, że my strasznie dużo zajmujemy się sobą.
To znaczy rozmawiamy między sobą, co kto powiedział, kto jakie ma poglądy. Po prostu ciągle mówimy gdzieś o sobie nawzajem. Ten biskup jest taki, tamten jest taki, ten jest postępowy, ten jest niepostępowy, ten, ten jest jakimś tam zwolennikiem modernizmu, ten znowu jest jakimś zagorzałym konserwatystą. A tymczasem naszym głównym zajęciem powinno być szukanie, poznawanie Boga, odkrywanie Boga, znajdowanie Boga. Genialnie to ujął święty Ignacy z Loyoli, tutaj no właśnie na tym obrazie figurujący. On to nazwał szukaniem i znajdowaniem Boga we wszystkim. To było jego główne życiowe zajęcie. On ciągle szukał i znajdował Boga, dlatego on się nie zajmował, nie wdawał się w żadne dyskusje na temat na przykład tego, jaki jest ten papież czy tamten biskup, a żył w czasach, kiedy, jeśli to nazwiemy kryzysem w kościele instytucjonalnym, kryzysem instytucji, kryzysem dotyczącym hierarchii kościelnej, to, to nazwiemy to bardzo tak delikatnie, oględnie. On zajęty był szukaniem i znajdowaniem Boga. To jest najbardziej pasjonujące zajęcie, jakie można w życiu mieć. Szukanie i znajdowanie Boga. Ciągle Go szukam, co chwilę Go znajduję, ale kiedy Go już znalazłem, to wiem, że to jeszcze nie jest do końca, to jeszcze nie jest wszystko. Jeszcze trzeba Go szukać dalej. Takie nieustanne pasmo właśnie szukania i znajdowania Boga. To jest najwspanialsza rzecz, jaka może się przytrafić człowiekowi. To jest najlepszy pomysł na życie. I kwestie takie jak powołanie do kapłaństwa, celibatu, nie, do życia konsekrowanego, czy powołanie do życia w rodzinie, to są rzeczy wtórne, drugorzędne. Tak naprawdę Kapłaństwo, życie zakonne, życie konsekrowane, to ono praktycznie nie ma żadnego sensu, jeżeli nie jest poszukiwaniem Boga. I tak samo życie rodzinne. Ono jest bez sensu praktycznie. Ma jakiś tam wymiar, właśnie przedłużanie gatunku, no ale to tym się i za przeproszeniem małpy zajmują. Hmm? I nie tylko małpy, ale nawet pierwotniaki, zdaje się. Człowiek jest stworzony do czegoś więcej. Człowiek jest stworzony do czegoś więcej i realizując to, co jest biologiczne, fizyczne, nie wiem, dbając o dach nad głową, o ciepło, nie? Właśnie w tych dniach ważna rzecz, dbanie o jedzenie, to wszystko może być tłem, i to bardzo dobrym, fajnym tłem dla szukania i znajdowania Boga. Wtedy nasze życie nabiera pełnego kolorytu, wtedy staje się tym, czym ma być po prostu z założenia. Właśnie szukanie i znajdowanie Boga, proces, który się nigdy nie kończy. Nie ma końca tego. I myślę, że o tym właśnie jest dzisiejsza Ewangelia. Ci uczniowie, oni poszli za Panem Jezusem, bo szukali Boga. Oni znaleźli Mesjasza, bo zobaczyli, że w tym człowieku, w tym Jezusie z Nazaretu, którego wskazał Jan i którego nazwał Barankiem Bożym, że w tym człowieku jest Bóg. Że oni, idąc za Nim, właśnie znajdą Boga. Oni nie wiedzieli, że to jest Bóg. Oni w takim rzeczywiście porywie pierwszego zachwytu powiedzieli, to jest Mesjasz. Potem pewnie to różnie było z ich przekonaniami na, ten, na temat tego, kim jest Pan Jezus, ponieważ pamiętamy, że dużo później, nie wiemy dokładnie po, po jakim czasie, ale pewnie to było wiele miesięcy, może nawet z, dwa lata później, Pan Jezus ich zapytał, za kogo mnie uważacie?
Czyli zobaczmy, to, to był proces nawet. Aha, no i pamiętamy, że wtedy właśnie Piotr powiedział to, co Andrzej powiedział do Piotra właśnie. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. To też nie było wyznanie bóstwa, wyznanie przekonania, że Jezus jest Bogiem. Ale oni szli za Panem Jezusem, bo oni y, czuli, że y, kiedy się do Niego zbliżają, im bardziej z Nim są, tym bardziej znajdują Boga. Po czym poznać, y, że znajdujemy Boga? Oj, to jest pytanie, na które jest bardzo trudno odpowiedzieć. I takiej jednoznacznej odpowiedzi po prostu nie ma. Na pewno to się przekłada na jakość naszego życia. W tym sensie jakość nie tylko, czy nie przede wszystkim jakość moralną, chociaż pewnie, pewnie to też jakoś w jakiś sposób, ale przede wszystkim zyskujemy jakąś siłę, moc, moc do bycia szczęśliwym człowiekiem bez względu na to, co się dzieje w naszym życiu. Otrzymujemy jakąś taką moc, która jest, powiedziałbym, w pewnym sensie nadludzka. Na przykład przestajemy bać się śmierci, boimy się jej coraz mniej. Jesteśmy po prostu jakby tak trochę z innego świata. Bo kiedy znajdujemy Boga, to, to, ten, to Bóg wchodzi jakby w nas. Stajemy się po prostu jacyś tacy, powiedziałbym, nienormalni. Pełni nadziei, pokoju, o właśnie, pokój, wewnętrzny pokój. To jest taki owoc znalezienia Boga. Oczywiście to jest też przeorientowanie się w stronę relacji, w stronę po prostu miłości. Znajdując Boga, kiedy Go znajdujemy, na przykład łatwą rzeczą dla nas staje się kochać, przebaczać. Właśnie, o. Co zrobić, żeby przebaczyć? Trzeba znaleźć Boga. Trzeba się spotkać z Bogiem.
Więc potem można poznać, że znaleźliśmy Boga, nie tylko Mesjasza. Po jakiejś wewnętrznej przemianie, ale przemianie, która nie jest wynikiem naszego takiego wysiłku woli. Owszem, ta wola cały czas też uczestniczy w tym, bo to my szukamy, szukamy Boga, my otwieramy się na Niego, wchodzimy w relację z Nim. To jest zawsze nasza decyzja. Bez tego jest to, po prostu to się nie stanie. Ale ta przemiana to jest bardziej owoc tego spotkania z Bogiem niż wynik naszego wysiłku, naszej woli. Ludzie uzależnieni od alkoholu, miałem okazję wiele takich świadectw wysłuchać, mówią często, że nie mogli pokonać, nie mogli poradzić sobie z tym uzależnieniem tak długo, póki nie znaleźli Boga, póki Go nie spotkali. Polecam świadectwo Michała Koterskiego, zwanego Miśka. Marcin Zieliński przeprowadził z nim wywiad. To jest taki podcast, ale on jest też na YouTubie. Marcin Zieliński rozmawia z Michałem Miśkiem Koterskim. No przepięknie, coś, no, znaczy przepięknie w tym znaczeniu, że, że w taki bardzo obrazowy, prosty, bezpośredni sposób, autentyczny, taki właśnie, tak spontanicznie, tak od serca właśnie ten aktor Michał Koterski opowiada o tej przemianie, która dokonała się w jego życiu właśnie dopiero wtedy, nie? Której chciał wcześniej i, i siłą swojej woli właśnie pragnął, dążył do tej zmiany, ale się nie udawało do momentu, aż znalazł Boga. I myślę, że o tym jest dzisiejsza Ewangelia. O powołaniu, tak, ale powołanie to nie jest powołanie do realizowania jakichś, nie wiem, wielkich dzieł. Święty Ignacy, już wspomniany, on nigdy, nigdy nie powiedział nic takiego, że on któregoś dnia poczuł powołanie, żeby stworzyć zakon jezuitów. Stworzył zakon jezuitów, tak, ale nigdy nie mówił o tym, że, że to było jego powołanie.
Jego powołaniem było, i o tym mówił wiele razy i na różne sposoby, szukanie i znajdowanie Boga we wszystkim. Do tego czuł się powołany i, i drogą tego powołania kroczył. Idźmy tą samą drogą, bo po prostu warto.